Jesteśmy na siłowni w Poznaniu, siłownia Jatomi w centrum handlowym Pestka. Z nami trzech zawodników Kozłów Poznań.
Mikołaj Cieślak, cornerback i kick returner.
Emilio Dangati Garcia, running back, linebacker.
Łukasz Będka, running back Kozłów Poznań.
I tradycyjnie przejdziemy do krótkich pytań. Mikołaj, powiedz mi, jak to się stało, że przeszedłeś do Kozłów i co spowodowało taką decyzję?
Właściwie to było tak, że rozgrywaliśmy turniej ósemek w Lesznie, na którym były m.in. Kozły Poznań B z Iwanem Pawłowiczem między innymi wtedy. I w trakcie meczu podszedł do mnie Iwan i zapytał się po prostu, czy w przyszłym roku chciałbym występować w najwyższej klasie rozgrywkowej w Toplidze. No i bez wahania odpowiedziałem, że tak. No, to było jedno z takich moich mniejszych marzeń, że chcę się tam dostać po pewnym czasie, jak zaczynałem grę w Lesznie.
Why did you decide to come back to Kozły?
I decided to come back to Kozły Poznań because this is my family. Mikołaj, Łukasz, and all the Kozły boys are family to me. And all the other teams here in Poland, they're a business. They're not a family. We play together, we eat together, we do everything together. We have the best chemistry, and we're the most focused and most determined. And that's why I came back, because I'm here with my brothers. You'll do anything for your family. And that's why I'm back here in Poland.
Łukasz, przeszedłeś właśnie z niższej ligi. Powiedz nam, jak się odnalazłeś w top lidze?
Myślę, że wciąż się odnajduję. Jest to mój drugi sezon, więc będę dawał z siebie wszystko. W pierwszym się też starałem, teraz mam zamiar dać z siebie jeszcze więcej i zobaczę. Zobaczymy, jak to będzie.
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers?
Zapraszamy.
Do lektury.
Sportu dla wszystkich.
Tej!
Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine.